Boże Królestwo znajduje się pośród otaczających nas spraw i rzeczy, choć z innego świata jest. Ukryte, nie podążające za rozgłosem, pozwala, by wytrwali odnaleźli je. Pomimo że tak cenne, najcenniejsze, pragnie nam, słabym i grzesznym, oddać się. Jednak nie na siłę, nie nachalnie. Czeka cierpliwie, byśmy rozpoznali i pokochali je. A kiedy to już się stanie, coś niesamowitego wydarza się. Opadają łuski z oczu serc naszych. Odrzucamy marność, a wybieramy to, co w łonie Boga zrodzone jest.